Kacper, powiedz, co się stało.
<clears throat> No, fajny gwóźdź był na drodze.
Gwoździe na drodze. I co teraz?
No dupa.
Dupa. Jesteśmy tutaj, na tej miejscówce z TikToka legendarnej. No to jest trochę duże, bo jak stoję sobie tu, to ja mam to, no z 1,50 m wysokości jest. Tylko że ja stoję trochę w dole.
Nie, śliskie to tam jest.
<coughs> Dobra. Mała hopa w miarę git. Wow! Uhuhuhu. Ło. Co? Ja pierdzielę. Ledwo. Łatka i klej nie trzymały, ale silver tape trzyma.
Trzyma.
To nie jest żadna reklama, widzowie. Ło!